Cześć, witajcie, zapraszam na Klina. Moi drodzy, tak sobie przeglądam, przeglądam te książki i <clears throat> dzisiaj sobie teraz polecimy z Modlitwy Żaby. Akordeonista. Hmm, taki tytuł. Lekarz dokładnie zbadał pacjenta i powiedział: miał pan zapalenie płuc. Jest pan muzykiem, prawda? Tak, odparł zdziwiony mężczyzna. I gra pan na instrumencie dętym? Zgadza się. Skąd pan wiedział? Bardzo proste, mój drogi panie. Jest wyraźne przemęczenie płuc i krtań jest zaczerwieniona bez wątpienia z powodu silnego ciśnienia. Proszę mi powiedzieć, na jakim instrumencie pan gra? Na akordeonie. Niebezpieczeństwo nieomylności. No właśnie. E, moi drodzy, jak często jest tak, że wyciągamy wnioski, e, bo jesteśmy przekonani o swojej nieomylności. To jest ogólnie słabe i bardzo często przysparza nam masę różnych problemów. Hmm, pomijając, że można też kogoś pociągnąć do jakiejś nieodpowiedzialności. Kiedyś, e, chyba to wspominałem na jakimś klinie, jak studiowałem pedagogikę, to doktor z pedagogiki, bardzo fajna postać, opowiedziała nam taki, opowiedział nam taki kawał, gdzie mieliśmy zrozumieć rzecz najważniejszą jako pedagodzy, jako ludzie, którzy obserwują inne osoby. Chodziło o Jasia. Jasiu kredką, Jasiu malował obrazki i te obrazki zawsze były malowane czarną kredką. No i wszyscy się zastanawiali, co się dzieje, że Jasiu tylko czarną kredką maluje te obrazki, nie? Kurde, może jakaś przemoc w domu, może coś tam niefajnego się dzieje, może jakieś wykorzystywanie dziwne, alkohol, kurde, no coś nie gra, że on czarną kredką rysuje. Wiecie, milion pomysłów. Ktoś mądry powiedział, ty zapytajmy Jasia, nie? Co się dzieje? No to podeszli, zapytali się Jasia. Jasiu, powiedz, masz ładne obrazki, ale czemu one są zawsze czarne? No bo y, wszystkie kredki były tępe, tylko czarna była ostra. <laughs> Wiecie, nie? I bu, zderzenie. A już mieliśmy wyciągnięte wnioski, prawda? Tak jak tutaj ten lekarz. Yy, weź sobie wyobraź inną sytuację. Jedziesz windą i czujesz, że ktoś cię tam, wiesz, albo w kolejce do sklepu, nie? Stuka i klepie i tu zahacza, wiesz, i już się gotuje w tobie, kurde, nie? Pewnie jakaś baba wredna mnie tam wózkiem sztura, bo chce, że chce na swój głupi serial jakiś Dlaczego ja albo inne trudne sprawy iść do domu. I jesteś zagotowany już po prostu, wiesz, nie? Odwracasz się, żeby coś jej powiedzieć takiego konkretnego, a widzisz, że tam po prostu niewidomy facet gdzieś tam niechcący cię zahacza, nie? I sru, jakby z liścia dostał, wiesz. I chodzi o to, moi drodzy, <clears throat> Bardzo często, jeżeli jest taka sytuacja na przykład w robocie, że gdzieś tam się w rogu śmieją, co pomyśli alkoholik, który z natury gdzieś jest egocentrykiem? No śmieją się ze mnie. No bo przecież cały świat kręci się wokół mnie, no tak już jest i tyle, to jest naturalna kolej rzeczy. Tymczasem, jak już to kiedyś mówiłem też w jakimś klinie, większość ludzi ma w dupie to, co my robimy, po prostu. I, i tyle. Ale na dzisiaj przede wszystkim, kochani, chodzi o to, żeby jeżeli zauważymy, że zaczynamy w głowie produkować jakieś teorie spiskowe, a nie mamy na ich potwierdzenie najmniejszych jakichkolwiek dowodów, przystopujmy to. Po prostu powiedzmy sobie, nie wiem. Ja wiem, rozumiem, że łatwiej żyć, kiedy staramy się zrozumieć rzeczywistość i otoczenie. Ale nie jesteśmy nieomylni. Popełniamy błędy, wyciągamy głupie wnioski po prostu. I taka myśl na dzisiaj, żeby nabrać dystansu do tego, co myślimy przede wszystkim, jakie mamy wyobrażenia, bo wcale one nie muszą się z rzeczywistością pokrywać w małym czy w większym stopniu. Taka myśl. Możecie dać znać mi w komentarzach, może macie jakieś przykłady z życia, takie gdzie żeście jakieś wnioski wyciągnęli, a się potem okazało, panie, daj pan spokój. <laughs> Wiesz, to nie o to, nie o to w ogóle chodziło. Ja Wam życzę dobrego dzionka oczywiście. Podzielcie się w komentarzach Waszym doświadczeniem w tej kwestii, a my się widzimy oczywiście jutro w Klinie. Cześć!